Witam widzowie na kanale PigeonPoland. Dzisiaj robię sobie kolację dla gołębi. Kolacja, która będzie wzmocniona miksem wspierającym kurację odrobaczającą. Mam tutaj w wiaderku już przygotowaną mieszankę, żeby Was nie zanudzać. Mniej więcej około 1,5 kilo
Jeżeli podobają Ci się moje filmy, zasubskrybuj mój kanał, by być na bieżąco.
do kilograma 700 pszenicy mam. Drugie tyle mam wrzuconej tutaj mieszanki Best Naturala, z której tutaj dalej korzystam, którą stosuję. No i tutaj mam około 300 gram rzepaku wsypane. I tak jak już mówiłem, jak tworzyłem miks, który wesprze nam odrobaczanie, dawkowanie tego jest około 200-250 ml, czyli szklanka taka na 3-4 kilo karmy. Ja tutaj sobie mam w słoiczku, który jest odpowiednikiem szklanki. No i jako że w tym wiaderku dosyć ciężko będzie mi wymieszać mieszankę, połączyć to z tym miksem, więc ja tutaj przesypię miks zbóż do większego pojemnika. W większym pojemniku będzie się rozprowadzać to dużo wygodniej, dużo bardziej właśnie nie chcę wyjść. Jest to trzecia z czterech dawek. Trzecia z czterech dawek, które gołąbki dostaną. Dostają je właśnie na kolację. Zboże z miksem, który ma wesprzeć to odrobaczenie. I zostanie mi jeszcze praktycznie jedno karmienie właśnie z tym naszym kiszonym miksem.
Po czym przejdę do kuracji odrobaczającej. No i następnie powtórzę sobie właśnie ten miks, żeby upewnić się, mieć taką pewność, może stuprocentową skuteczność to za duże słowo, ale żeby mieć dosyć dużą skuteczność w walce właśnie z pasożytami. Tutaj mamy marchewkę, mamy czosnek, chrzan, wasabi, kapustę kiszoną, ogórka kiszonego, czarnuszkę, pastę chili, kimchi właśnie, czyli pasta chili w tym kimchi była. Pestki dyni mamy, które bardzo dobrze, korzystnie wpływają na porażenie układu nerwowego pasożytów. No i dobra, ja to sobie teraz wymieszam i za chwilę tutaj zaprezentuję, jak to będzie wyglądało. No dobra, nie przedłużam, przechodzę do wymieszania tego. Mieszanka już jest praktycznie gotowa. Bardziej gotowa będzie za powiedzmy godzinkę czasu do 2 godzin, gdzie to ziarno sobie wchłonie całe tutaj składniki, wartości, które mają tutaj wspomóc nam walkę z pasożytami. Mieszanka prezentuje się tak. Jest praktycznie wszędzie rozprowadzona ten miks. Także myślę, że po jutrzejszym karmieniu wieczornym, pojutrze zacznę kurację właśnie przeciw pasożytom. Też tutaj wrzucę materiał. Ja stosuję Aviwormer. Uważam, że ten środek jest dosyć skuteczny w walce z pasożytami, bo widziałem, stosując go przy poprzednim odrobaczaniu, że dosyć, dosyć mocno sobie poradził z pasożytami. No wtedy było praktycznie odrobaczanie bez miksu wspierającego. Ale myślę, że teraz będzie jeszcze większa skuteczność, tym bardziej, że mają do mnie przyjechać tutaj nowe ptaki jako wsparcie od znajomego. To żeby praktycznie gołębnik był, można powiedzieć, czysty, żeby pozbyć się tych pasożytów zawczasu, żeby gdzieś zminimalizować tą taką Zminimalizować ryzyko, że te nowe ptaki, które są, wiem, że są dobrze prowadzone, są odrobaczone, są dosyć takie, że tak powiem, dobrze, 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 mocno witalne, są po prostu prowadzone dobrą ręką, również na naturalnych miksach, na naturalnych środkach są prowadzone. Także chcę właśnie zniwelować ryzyko, że będąc u mnie gdzieś one coś złapią. No po prostu jeszcze powtórzę sobie ten miks przed samym praktycznie parowaniem gołąbków na przyszły sezon, żeby sezon lęgowy praktycznie był, oprzeć się bez jakichś tam właśnie pasożytów, bez jakichś problemów, o, powiedzmy tak sobie. No dobra, ja teraz odczekam sobie tutaj z podaniem miksu około godzinki czasu, no powiedzmy do półtorej godziny, żeby te składniki się dobrze tutaj nam wchłonęły. Nie przedłużam. Co do miksu to poszła, mówię, sama pszenica, mieszanka Best Natural, zwykła standardówka, którą tutaj korzystam, z której korzystam. Tutaj pokażę ją. To jest jej skład. Ona się nazywa sezonowa. Myślę, że większość hodowców kojarzy tą mieszankę. Także tyle na dzisiaj w sumie ode mnie. Widzimy się w następnym materiale, jak będę przygotowywał miks odrobaczający już po tej właśnie kuracji z tym jakże tutaj dobrym na wsparcie odrobaczenia miksem. Także tyle ode mnie na dzisiaj. Zachęcam do lajkowania, do komentowania, do subskrybowania kanału. Każda interakcja tutaj z Wami sprawia mi naprawdę wiele radości. Motywuje do działania, do nagrywania filmików.
Dla Was materiałów takich właśnie z miksami, które ja stosuję w swojej hodowli. Wdrożyłem je tutaj, wdrożyłem i naprawdę jestem z nich zadowolony, bo widzę dużą poprawę, jeśli chodzi o odżywienie gołębi, o zwiększenie ich wydajności. Polecam, polecam każdemu naprawdę. I mówię, tyle na dzisiaj ode mnie. Dzięki za uwagę, PigeonPoland, pozdrawiam, cześć.